To jeszcze ławki szkolne nie są, ale już za chwilę. Zaraz nowy rok szkolny pod wieloma względami. Grono pedagogiczne dwoi się i troi. Co tu zrobić, by wszystko było ok? Starosta Ostródzki czujnym okiem obserwuje.
Kończą się wakacje, młodzież wraca do szkoły, jak słyszymy z zapewnień ministerstwa, że wszystkie szkoły rozpoczynają normalnie rok szkolny. My współpracowaliśmy przez ten okres wakacyjny z dyrektorami, bo to nabór, bo przygotowanie szkół, remonty, wszystko to się działo w okresie wakacji.
Przygotowanie placówek oświatowych do przyjęcia uczniów, wprowadzenie obostrzeń. To wszystko składa się na jedną całość, na powrót do tradycyjnych zajęć lekcyjnych.
Nie jest to proste w takich skupiskach, jakimi są szkoły, ale urząd też mamy otwarty od i dłuższego czasu i na szczęście nic się nie dzieje. Mamy nadzieję, że i tak będzie w szkołach. Oczywiście, jeżeli sytuacja będzie tego wymagała, to wprowadzimy nauczanie hybrydowe, czy połączymy zdalne ze stacjonarnym.
Potrzeba przestrzeni. Starostwo otrzymało dofinansowanie na wybudowanie dwóch boisk przy Zespole Szkół Rolniczych imienia Wincentego Witosa i Zespole Szkół Zawodowych imienia Sándora Petőfi.
To są bardzo potrzebne boiska ze sztuczną nawierzchnią, które wspomogą też ten trudny okres, bo młodzież będzie na zewnątrz w przyszłości, a nie w salach gimnastycznych tłoczyła się.
Początek roku szkolnego 1 września. Tym razem będzie to wtorek. Pierwszego dnia jak zawsze uroczysty apel, a następnie organizacyjne spotkanie w klasach i ostatnie chwile wakacji.